Siemka ludziska, jestem Predzio, a to jest kolejny odcinek Minecraftowych historyjek. Ha. Boję się. E, mam Minecraft Beta jeden cztery i znalazłem skrzynkę. Need a Steve Corporation Supply Crate Key to open this. You can pick one up at the Minecraft Store. Ach, wiem. O kurczę. Zrobili... O Jezu. Zrobię screena. E, I wam prześlę to, bo e, nie wiem, co to jest. E, I... I... Naprawdę nie wiem, co to jest. Ale okej, okay, chwilkę, zaraz wracam. Okej, jestem z powrotem. Zrobiłem tego screenshota, wrzuciłem, zapisałem i mm, dziś wam pokażę mniej więcej, powiem, em, co, jakie zmiany zaszły w, w becie. Em, gramy na Peacefulu na razie. Tak, w becie jeden cztery jeszcze nie wprowadzono achievementów, e, ponieważ e, Notch uznał, że jest błąd. Jest bardzo dużo błędów i po prostu no tego nie zrobi. Szukałem mm, bardzo fajnego dodatka w tej grze, a mianowicie wilków. Ale szukałem pół godziny wczoraj, nie znalazłem. A co jak to zniszczę? Aha, to jest niezniszczalne. Eee, dodali takie skrzyneczki ładne. Dziwne, dziwne. E, ogólnie szukając tych wilków, wszedłem do lasu, no logiczne, nie? Że wilki będą w lesie w nocy, może nawet, że zrobię na easy i... I creeper! Ale nie. Że będą wilki. Ho, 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 ho. Skeleton party. Dobra, ja się boję. Wyłączam to. Sorry ludziska, ale <clears throat> nie jestem tak bardzo zdesperowany.
Powiem wam, ludziska, tak. Te skrzynki są dziwne. Dziwne skrzynki. Bo, no patrzcie, no na drzewie jest ta skrzynka. O Jezu. Dobra, ludziska, robię cut i zaraz wracam. Okej, jestem z powrotem, ludziska. Sorry za tą yy, spację. Mm. Mam nadzieję, że tego nie nagrywa, bo będzie źle. Eee, ogólnie powiem wam, że nie wiem, gdzie co jest w ogóle. Chciałem na początku chciałem, chciałem ee, dokończyć przede wszystkim mm, ten, ten tego mojego hipolutka, nie? Tą statuę e, wolności. Ale chyba ostatecznie nie wiem, czy ją dokończę. Nie, nie za bardzo mam chęci, powiem wam szczerze, do dokończenia jej. Zrobiłem jej głowę w złym kierunku w ogóle skierowaną. E, jesteśmy zagubieni. Patrzcie, to jest piękne. E, nie wiem zupełnie, gdzie mamy iść. Mam trzy łopaty i kilof diamentowe. Ale tutaj nie wiem, gdzie mam iść. Wszedłem w las w poszukiwaniu wilka i... i się zgubiłem. To wygląda jak wykopane. I zaczynam się bać. Dobra, oficjalnie nie wiem, gdzie jesteśmy. Yy, szukałem bez was, żeby was nie zanudzać tym, ale przy okazji się zgubiłem. Za to teraz jest ciekawie, nie? Tylko że jest to, <clears throat> że nie ma filmików teraz, żeby się znaleźć. Jest tylko moja pamięć ze wczoraj.
Ale te skrzynki mnie przerażają, to jest... Nie widziałem tego w spisie rzeczy do bety. Teraz wam powiem, czego wam nie pokażę. Nie pokażę wam ciasteczek ani Cocoa Beans. Z Cocoa Beans y, robi się brązową wełnę. Tak? Oraz Cocoa Beans robi się cie... Nie, chyba, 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 ale nie jestem pewien, chyba się robi ciastko. Ciastko można znaleźć jeszcze w skrzyniach w Dungeon Spawnerze. Chyba się nie robi y, ciastek. Jest źle. Zgubiłem się w środku lasu. Powiem wam, hmm, że to może być ciekawe. No patrzcie. Yy, ten odcinek zrobię na poszukiwaniu domku. Jeśli do końca odcinku nie znajdę yy, domku, to trudno. Robimy tu domek. Jest las, więc powinny być wilki. Owieczka. Dodali bro... Świat się tworzy. Jest źle. Zawsze jak chcę iść przed siebie, to się kręcę i wychodzi na to, że jest, że wychodzę koło domu, a tu się zgubiłem i nie potrafię znaleźć domu, ale te jeziora pamiętam. Te jeziora yy, gravelu. Ojej. Hmm. Nie powiem wam gdzieś. Ja, patrzcie, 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 widzicie, widzicie, widzicie. Brązowa owca, brązowa owca, brązowa owca, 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 brązowa. Yeah, ha, brązowa owca. <clears throat> Wygenerowała się nam. Cześć, owieczko. Co u ciebie? Dobrze? To dobrze. A u mamy? Nie ucz... Mamy źle. Mm. To trudno. Dawaj wełna. Trzy miałaś mi dać.
Brązowa wełna? Ziemia. Mamy brązową wełnę. Mamy owca brązowa nam się zrespawnowała. <clears throat> To są dobre tereny. Dobre tereny. Szukamy wilków. Wilczkę. Zwiększyli chyba poziom respawnowania się krów. O Jezu. Szukamy wilka. Tak kątem oka zobaczyłem em, tego, tego. Yy, tą owcę i dobrze, że zobaczyłem. Ha. Nie widzę. Ale wilki nie. Czytałem na forum jednym. Niektórzy mają tak, że wychodzą z domku i na, plaż, na plaży się wygrzewają wilki. A mi... Ja musiałem się zgubić, żeby znaleźć brązową owcę, którą też chciałem pokazać. Poniekąd, ale bardziej mi zależało na wilkach. Pochodnia. Żeby tak. Jezu. O, przestraszyłem się. Idziemy teraz tam. Hmm, wilk, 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 wilk. Tylko ogólnie dużo zmian. Aha. Jest bardzo ważna rzecz, której nie przetestuję, bo nie chcę testować. Yy, bo się boję po prostu, że się zgubię. A nie chcę się zgubić. To jest... Tą rzeczą jest, yy, że łóżko zmienia miejsce spawna. To jest trochę głupie moim zdaniem. Moim osobistym zdaniem. I zaraz wracam. Okej, jestem z powrotem, musiałem zrobić szybki cut, yy, cięcie, znaczy nigdzie się nie ruszałem po prostu. Yy, owce w ogóle, owce i krowy się teraz czę- częściej respawnują mi przynajmniej na świecie. I kury też się często respawnują, ale... Ja chcę wilko.
Hmm. Kiedyś padło, padały hasły, hasła, że wilki szukać w nocy. W dzień też się pojawiają, w tajdze i w lasach. Nigdy nie chodziłem po tak zalesionym terenie, no ludzie. Ale trzeba przyznać, że ten świat mi wygenerowało pięknie. W ogóle już miałem takie plany w swoim starym świecie, w sensie w tym świecie, nie? Miałem plany, żeby e, jakoś zrobić, żeby zrobić, żeby zrobić stadion. Już tak zacząłem to sobie budować w myślach, a tu aha, ha, ha. Tym pięknym akcentem wyjdziemy z tego świata. Wam szybko, na, po szybce pokażę ogólnie nowe logo. To jest nowe logo Minecrafta, Handshit First, ale chodzi o Minecraft. Chodzę tu. Tego wam nie pokazywałem, bo po prostu nie robiłem. I zrobimy e, świat wilków. E, żeby było jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Kto chce, może przepisać. E, wiecie, co to jest. <clears throat> Building terrain. Pięknie. Tu poszukamy wilków. Mamy, mam minutę na znalezienie wilka. No nie minutę, ale coś koło tego. Ha, tu nigdzie nie ma wilków. W ogóle tereny są mało zalesione. No nic, ludziska. Tu skończę ten odcinek. Hmm. Szkoda, że nie znaleźliśmy wilka, znaleźliśmy brązową owcę. Muszę się sz- dużo. Dobra, koniec. Dzisiaj jeszcze nakręcę jeden filmik. Cześć, trzymajcie się. Cześć. I będę budował w tamtym miejscu, po prostu już nie będę szukał domu. Cześć!